EkoGas Konin. Dzień dobry. Ford Mustang z silnikiem pięciolitrowym. Mamy tutaj do czynienia z wersją California. Ponad czterysta dwadzieścia koni pod maską. V osiem. Tuż po montażu instalacji gazowej w naszej firmie EkoGas Konin. Instalacja gazowa stag Q-Max Plus na dwóch reduktorach do ponad pięciuset koni. Filtr z elektrozaworem gazowym, reduktor i tutaj mamy powtórkę, reduktor i filtr i elektrozawór gazowy. Wtryskiwacze pod obudową i elektronika schowaną w podszybiu, widoczne złącze interfejsu. Przełącznik benzyna-gaz w tym oto miejscu. Wlew gazu pod klapą paliwa. W miejscu po kole zapasowym znajdziemy zbiornik o pojemności sześćdziesięciu ośmiu litrów. W tym przypadku musimy liczyć się z tym, że podłoga nam się podniesie. I wygląda to w ten sposób. I może jeszcze go odpalimy. Po szczegółowe wyceny zapraszamy do EkoGas Konin na ulicy Przemysłowej sto dziesięć.